Dziękuję bardzo. Panie Przewodniczący, pozwolę sobie zgłosić się do głosu po wysłuchaniu tych niepokojących informacji na temat zagrożenia wypłat dla pracujących w Bytomiu urzędników i chciałem zapytać obecną tutaj panią skarbnik o rzeczywisty stan konta Urzędu Miejskiego na dzień dzisiejszy. Ile środków ma Pani do dyspozycji i ile potrzeba na wypłacenie kwietniowej pensji pracownikom Urzędu Miejskiego i jednostek podległych. Bardzo bym prosił o tę informację, bo ona jest niezwykle istotna, bo mamy przecież kilkaset ciężko pracujących osób stawiających serce dla tego miasta, a jest ryzyko, że nie otrzymają wynagrodzeń. I bardzo proszę również o potwierdzenie pewnych informacji, które do mnie dotarły, że po raz kolejny odroczono termin płatności składek w 5 największych jednostkach budżetowych. Chodzi o ZUS oczywiście. Oraz że zawieszono po raz kolejny składki na KZK GOP do listopada tego roku. Chciałem to zapytać później przy raporcie Regionalnej Izby Obrachunkowej, która już uznała te praktyki za niewłaściwe i zaleciła ich zmianę. Natomiast w sytuacji, kiedy słyszymy, że rzeczywiście zagrożenie jest, to pytam o to w tym momencie i bardzo proszę o odpowiedź. Natomiast jeszcze chciałem się odnieść do wystąpienia pana prezydenta, który tutaj do radnych zwrócił się, że przecież głosowaliście za stadionem. Tylko pan prezydent oczywiście zręcznie w swoim wystąpieniu pominął kwestię taką, że po pierwsze nie dostał kredytu z EBI, a który sobie do budżetu wpisał. Po drugie, że Regionalna Izba Obrachunkowa zakwestionowała poziom poręczeń, który pan wpisał do WPF-u i cały ten WPF pan uchyliła. To są diametralnie różne sytuacje głosowania wtedy, a sytuacja budżetu i WPF-u teraz. W sytuacji, w której w tym roku pan o kredyt z EBI nie może wystąpić, prawdopodobnie również w przyszłym, zaciąganie tego zobowiązania będzie niczym innym, tylko przekroczeniem uprawnień. Ja przestrzegam w tym miejscu zarząd spółki Bytomski Sport przed podpisywaniem umowy na cokolwiek w sytuacji, kiedy zapewnionego finansowania na to nie ma. To będzie przekroczenie uprawnień i zostanie w trybie natychmiastowym zgłoszone do prokuratury. Dziękuję.
Dziękuję.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, Szanowni Radni, drodzy Państwo, w zakresie pytań tutaj zadanych przez Pana Radnego chciałam powiedzieć, że obecnie w dniu dzisiejszym, jeżeli chodzi o stan środków na rachunku, to jest około 4 milionów. Jeżeli chodzi o zapewnienie środków niezbędnych na wypłaty, to otrzymałam zapewnienie, że będziemy mieć takie środki. Pragnę tutaj przypomnieć, że czekamy na zwrot dopłat z Bytomskiego Przedsiębiorstwa Komunalnego. To jest kwota, na którą jeszcze czekamy, około 13 milionów. Jeżeli te środki wpłyną, to na pewno zabezpieczymy to.
Natomiast będą jeszcze dochody z subwencji oświatowej, której termin jest przed nami. I dopiero wtedy możemy szacować, czy będą to środki wystarczające, aby zabezpieczyć płatność wynagrodzeń i pochodnych z tego tytułu. Natomiast kolejne pytanie dotyczyło odroczonych składek KZK GOP-u i ZUS-u w 5 jednostkach. Owszem, są składki za 3 miesiące KZK GOP-u odroczone do listopada i ZUS w związku z tym, że był to ZUS zawyżony, dotyczący nie tylko płatności od wynagrodzeń za miesiąc marzec, ale również od dodatkowego wynagrodzenia w sferze budżetowej. Była to płatność podwójna, w związku z czym przepisy nam nie pozwalają wystąpić o odroczenie terminu płatności takiej płatności i rzeczywiście taka płatność jest odroczona do dnia 20 czerwca za jeden miesiąc, do 20 czerwca tego roku. Natomiast w raporcie Regionalnej Izby, w raporcie, protokole Regionalnej Izby Obrachunkowej nie został zakwestionowany fakt odroczenia, tylko fakt dotyczący płatności w jednym miesiącu bez tego właśnie odroczenia. Także bym prosiła o wnikliwą analizę tego protokołu w tym zakresie. Jeżeli chodzi o kredyt z Europejskiego Banku Inwestycyjnego, w tej chwili nie ma czegoś takiego, że umowa już jest nieobowiązująca i tego kredytu mieć nie będziemy. My nie spełniliśmy warunków w tym roku niezbędnych do zaciągnięcia pierwszej transzy tego kredytu, natomiast umowa przewiduje możliwość zaciągnięcia w latach następnych i jeżeli spełnimy warunki wynikające z umowy, to będzie możliwe uruchomienie pierwszej transzy i kolejnej transzy, co zostało zmienione w wieloletniej prognozie finansowej i jest tam są uwzględnione jakby transze z kredytu.
Dziękuję bardzo. Pani skarbnik, ja pytałem jeszcze, ile potrzeba na te wynagrodzenia. Bardzo prosiłem o taką informację. Rozumiem, że Pani ma na chwilę obecną 4 miliony na koncie. Ile potrzeba na te wynagrodzenia? W tłumaczeniach dla Izby Obrachunkowej Pani poprzednik stwierdził, że był zmuszony dokonywać tych operacji zawieszeń, składek między innymi w związku z brakiem środków finansowych i brakiem płynności. Takie tłumaczenia padły w raporcie. Rozumiem, że na chwilę obecną to jest również powodem, dla którego Państwo zawieszacie te rzeczy. Natomiast myślę, że Pani sobie doskonale zdaje sprawę z tego, że z tego samego powodu, dla którego w tym roku nie możemy się starać o kredyt z EBI, również w przyszłym roku najprawdopodobniej nie będziemy mogli się starać, bo póki co budżet miasta nie spełnia warunków określonych w umowie z EBI i w tej sytuacji, skoro brakuje już dzisiaj środków na pensje, wydaje mi się bardzo mało prawdopodobne, żeby do końca roku te warunki spełniał. Dziękuję.
Panie Przewodniczący, Panie Prezydencie, <clears throat> Szanowni Radni, drodzy Państwo, chciałam uzupełniająco odpowiedzieć Panu radnemu Biedzie na pytanie zadane przed przerwą.
Zabrała małego, przywiozła do nas. A ja się tu z nią umówiłem. No, a mama powiedziała, że ma czas i się z nią zajmie. No, to mama tam za chwilę będzie. No, dobra.
Chciałam powiedzieć kwotę dotyczącą zabezpieczenia wynagrodzeń dla całego miasta.
Dzięki. Do zobaczenia.
Jest to kwota około 16 milionów.
A jest 4 na chwilę obecną.
Ale proszę mi pozwolić dokończyć. Jest to kwota 16 milionów, a nawet wyższa kwota, bo to mówię tylko o wynagrodzeniach i pochodnych. Jeżeli chodzi o zabezpieczenie ZUS-u od tych wynagrodzeń, który jest płatny do dnia 5 następnego miesiąca, to jest jeszcze około 6-6,5 miliona, czyli łącznie 22,5 miliona. Natomiast jeszcze oczekujemy dochody z takich tytułów jak subwencja równoważąca z terminem płatności 28 kwiecień, subwencja oświatowa, która wpływa w dniach około między 20 a 22 każdego miesiąca i jeszcze bieżące wpłaty z podatku od nieruchomości osób prawnych, osób fizycznych, dochody z użytkowania wieczystego. Jeżeli wpłynie to wszystko i wpłyną przewidywane dopłaty z BPK-u, to zabezpieczymy wynagrodzenia i pochodne. Jeżeli chodzi o kwoty szczegółowe, to proszę.
Dziękuję bardzo.
Mogę.
Do głosu.